No cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Zapraszam Was do oglądania nowego odcinka. No więc tak, zbliżają się święta. Pomyślałem sobie, że może zrobię kilka prezentów. Pokażę Wam, jak je budować, żebyście też mogli zbudować je w domu. Nie będzie to jakiś super długi odcinek, ale myślę, że będzie ciekawy, bo naprawdę fajnie jest mieć pod choinką takie prezenty. Myślę, że to jest naprawdę coś spoko i możecie to zrobić sami, możecie to zrobić z takich klocków, jakie macie, wykorzystać takie kolory, jakie chcecie. Możecie ozdabiać te prezenty. Naprawdę opcji jest multum i też sposobów na budowanie tych prezentów jest kilka, więc pokażę Wam je wszystkie. E, Tutaj jest akurat jedna z prostszych technik, bo wykorzystujemy tą samą technikę, którą budowaliśmy jajka w trakcie świąt wielkanocnych. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, możecie zobaczyć go tutaj, ale kto by chciał teraz oglądać film wielkanocny, więc pokażę Wam jeszcze raz, jak to zrobić. I tak, wykorzystujemy te briki modyfikowane. Tutaj mam akurat czwórki, cztery na jeden ze snotami, czyli ze studami po bokach. Ja te elementy przyczepiłem na rogach tak naprawdę każdych plate'ów. Wykorzystałem sobie tutaj plate'y osiem na osiem, tak żeby móc potem to dekorować. Jak widzicie, udekorowałem to docami. Wydaje mi się, że to wygląda to naprawdę bardzo fajnie i bardzo świątecznie. I prosta metoda. Po bokach, jakby na krawędziach mamy te modyfikowane briki z snotami po boku. Dajemy potem z każdej strony tak naprawdę plate'y i łączymy to w jeden wspólny sześcian, wspólny element. Możecie też zrobić prostopadłościan. To nie ma tak naprawdę większego znaczenia, zależy jakie macie briki, zależy jakie macie plate'y. Możecie wykorzystać briki mniejsze, modyfikowane dwa na jeden albo jeden na jeden, to też jest ok. Wydaje mi się, że na przykład ten, ten prezent jest bardzo fajny i bardzo ciekawy i możecie go potem dekorować tak naprawdę tak, jak chcecie. Inną metodą, bardzo prostą na zrobienie takich mniejszych, prostych prezentów jest po prostu wykorzystanie plate'a. Ja tu wykorzystałem cztery na cztery, żeby zrobić taki mały, słodki prezent. Potem zwykłymi brikami budujemy tak naprawdę sobie elementy w kolorze tego plate'a. Ja tu mam białe elementy i żeby zrobić wstążkę, wykorzystujemy elementy w innym kolorze i tutaj wykorzystałem sobie pojedyncze jedyneczki czerwone. Na górze dajemy tile. W środku ja dałem jednego plate'a jeden na jeden, żeby móc zrobić taką mini kokardkę z serków, bo miałem akurat czerwone serki, które przyczepiłem na plejcie jeden na trzy.
Tak naprawdę na tym samym patencie, na którym zrobione są te małe, słodkie prezenty, których możecie zrobić naprawdę dużo, bo to jest prosta zabawa. Jeżeli macie takie serki, to bardzo dobrze wyglądają te kokardy. E, możecie zrobić też duże prezenty. E, ja tutaj zrobiłem sobie największy, jaki mam, osiemnaście na osiemnaście podstawa. E, oczywiście podstawa jest z plejtów i na tych plejtach tak naprawdę zbudowałem sobie ścianki e, brickowe, zwykłe briki, e, tylko w jednym kolorze, żeby to dobrze wyglądało, ale możecie też zrobić paski na przykład, nie wiem, czy różnokolorowe paski, e, to co macie. E, Tutaj, gdzie chcę mieć kokardy, wykorzystałem sobie te elementy ze snotem na boku, tylko te niższe, te piąteczki, bo one sprawiają, że bardzo fajnie potem instaluje się po prostu zwykłe plejty. Jeżeli nie macie takich podwójnych brików ze snotem, to możecie wykorzystać pojedyncze, tylko pamiętajcie, że co jeden pojedynczy brik ze snotem muszą wejść dwa plejty, żeby jakby potem pionowo przyczepił się każdy plate. I od góry instaluję sobie ten, ten kręcący się klocek. Akurat tutaj mam dwa na dwa i na nim instaluję te zaokrąglone elementy wszystkie i wytajlowywuję tak naprawdę, bo możecie całą kokardę wytajlować, ale ja chciałem zrobić czarny, ciemnozielony kolor i nie miałem niestety tajli w tym kolorze. Byłoby to, wyglądałoby to naprawdę dobrze, bo tutaj macie na przykład miętowy, miętowe wytajlowane kokardy i wygląda to dużo lepiej. Też inną metodę na kokardę, ale to za chwilę Wam o tym opowiem. I tak naprawdę te elementy tutaj zaokrąglone sprawiają, że te kokardy wyglądają bardzo dobrze. Ja sobie je przykleiłem na plejtach, więc wygląda to całkiem nieźle. No i jak sobie zainstalowałem to na moim prezencie, to naprawdę nie ma się czego wstydzić. Oczywiście, gdyby tu były plejty, może kiedyś kupię ciemnozielone, wtedy będę robił prezenty w tym kolorze. Można też zrobić sobie okrągłe prezenty, naprawdę jest pełna dowolność tego, jak będziecie i co będziecie budować. Do kokard możecie też wykorzystać takie elementy od statków czy od samochodów, bo one bardzo fajnie wyglądają jako takie kokardy duże. Tutaj wykorzystałem sobie znowu inny rodzaj kokardy, bo wykorzystałem sobie, yy, zrobiłem inny rodzaj kokardy, bo wykorzystałem sobie zwykłe plejty, bo miałem te plejty w kolorze miętowym i one mi się strasznie podobają, bardzo mi się podoba ten kolor i bardzo fajnie gra z tym tanem, więc tutaj wykorzystałem sobie po prostu te elementy mocujące, które mogę dowolnie sobie ustawiać, więc ta kokarda może być taka, może być taka, może być taka, naprawdę nie ma to większego znaczenia. Także bawcie się tymi prezentami, budujcie ich jak najwięcej, bo to super wygląda pod choinką.
Okej, to tyle na dzisiaj. Ja Wam życzę wesołych świąt. Oczywiście do świąt jest jeszcze trochę czasu, więc... Ale w sumie można wcześniej życzyć, życzyć wesołych świąt, nic takiego się nie dzieje. Więc wesołych świąt, budujcie dużo LEGO, budujcie prezenty, bo to naprawdę dobrze będzie wyglądało pod choinką. No i wszystkiego najlepszego. A, no i do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym odcinku. Będzie naprawdę fajny odcinek. Cześć, pa!